Cześć, witam Was, Mike z tej strony w filmie, gdzie będziemy prezentować krótkie, szybkie typy wybrane. Tak jak krótki instruktaż, typy będą pochodziły z naszych źródeł lub będą to mocniejsze value bety. Będę starał się dobierać tutaj z polskich popularnych booków. Dziś poleci z Fortuny przed nagraniem, a więc zanim to pewnie obejrzycie, to będzie pół godziny do godziny. Kursy się zgadzały, jeżeli coś spadnie, no to mm, trudno, będziemy tutaj korygować to w następnych nagraniach i patrzeć, jak to e, wszystko wygląda. E, więc zanim do tego jeszcze dojdziemy, to zapraszam Was na serwis podziemne typy kropka p l. Już na niedługo naprawdę będzie du- duża aktualizacja e, tego serwisu. Zostało mi to wreszcie mm, obiecane. E, no i zapraszam do subskrybowania, oglądania poczynań najlepszych typerów Vision, Mar, dwadzieścia osiem, Peter, no i w zasadzie typer siatkarz. Jeżeli mówiłem zazwyczaj już o dwóch typerach z tenisa stołowego dużo, oczywiście mogę Was z chęcią dalej do, do nich zaprosić, bo tak jak tutaj widzicie, wyniki są cały czas bardzo dobre. Vision tutaj przewodzi, bardzo dużo obserwujących, ale ostatnio to furorę robi Mar i też, który również typuje na grupie A K O i tam też wyniki pokazywałem Wam ostatnio, e, są e, miazgą, więc e, zapraszam do e, oglądania. Tutaj nowe typy od Petera, trochę słabszy styczeń, ale liczymy, że to się e, jakoś jeszcze uda wyciągnąć. No i ostatni tutaj jakby wzmocnienie serwisu, osoba, która do nas dołączyła, to typer siatkarz. Przełączam tutaj na darmowe typy, bo ten jeden płatny to w zasadzie był taki testowy. No i tu mamy astronomiczny wynik czterdzieści osiem przecinek dwadzieścia dziewięć procent yieldu, osiem przecinek dwadzieścia jeden jednostek, tylko dlatego, że gramy jeden J, tak? No i po siedemnastu typach, oczywiście ten yield się nie utrzyma na aż tak wysokim poziomie, ale prognostyk jest bardzo duży. Jeżeli chcecie właśnie te typy, no to albo będziecie na serwisie tutaj podziemne typy kropka p l, wystarczy dodać obserwuj, tak? Ja mam teraz, jak nie obserwuj, to odhaczę, a jak dam obserwuj, to y, mi te typy przychodzą mailem. Wy mailem możecie sobie wykupić na darmowych typerów, w płatnych typerach macie je w pakiecie, a zawsze też będziecie mieć tutaj mm, typy danego typera w zakładce Moi typerzy. E, zobaczcie na historię, jak to wygląda. Ostatnio duży sztos, prawie wszystko na zielono. E, prognostyk fajny, e, jak rozmawiałem dzisiaj z Typerem, prawdopodobnie od lutego będzie grupa A K O, ale wszystko podtrzymujemy, co było mówione. Pierwsze dwa trzy miesiące będą całkowicie darmowe i na singlach, i na A K O, więc tym bardziej zapraszam do obserwacji tu na serwisie Podziemne Typy i na naszym Telegramie. Linki macie w opisie, w komentarzu. Kolejna mm, ważna informacja e, dla Was, zanim przejdziemy mm, do, do tych typów. E, uruchomiliśmy coś, na co większość z Was e, czekała. Skaner do największego buka e, na świecie, można tak powiedzieć, najlepszym interfejsem, który większość osób zna. Jeżeli ktoś ma, mieszka za granicą i ma możliwość grać legalnie, no to może Wam się coś takiego przydać. Skaner to B trzysta sześćdziesiąt pięć. E, tutaj damy sobie przykładowe trzy i pół. E, wyszukujący value betów tego booka. Tak to wygląda na ten moment. Oczywiście konstrukcja skanera jest podobna do wszystkich innych. Porównujemy z Azji, wyrzucamy procentowy stosunek przewagi i mm, tak to działa. Jeżeli ktoś szuka tutaj wsparcia do B trzysta sześćdziesiąt pięć, to zapraszam mm, do nas. Znajdziecie tutaj ofertę skanery do kupienia w ten sposób i jest B trzysta sześćdziesiąt pięć. Nawet cena promocyjna dwieście złotych w sumie na każdy skaner było po trzysta złotych, więc zapraszam. Ceny są również niższe o, o sto złotych, więc kto ma ochotę pograć na tym booku, to zapraszam i powodzenia. E, mały jeszcze konkurs dla Was. E, będziemy organizowali go na ten moment z Superbetem. Po prostu, tak jak zwykle, wytypujcie wynik meczu Polska-Hiszpania, ale że Polska-Hiszpania odbędzie się w piłce ręcznej, więc nie będzie tak prosto e, do wytypowania tego wyniku. No Polacy tak zaczęli cienko te Mistrzostwa Świata i raczej tu nic nie ugrają, więc faworytem grubym jest Hiszpania, ale no nie jeden już niespodziewany scenariusz miał miejsce w sporcie, więc podajcie jeszcze wynik przybliżony. Kto będzie najbliżej, to po prostu wygra freebet do Superbeta. A teraz zapraszam Was na typy, które przygotowaliśmy do nas właśnie ze skanera. Trzy typy, on, możecie je zagrać w Fortunie, jeżeli przed nagrywaniem filmu kursy się zgadzały, więc jest szansa, że tak będzie. Jeżeli będzie dość duży spadek już po nagraniu, gdzie możecie mi napisać, to wtedy będziemy używać czegoś, czegoś innego. osiem przecinek osiem, hokej damski, Szwecja, Brynäs. Gramy away dwa i pół, czyli handicap azjatycki dwa przecinek dwadzieścia pięć. Drugi tutaj typ w tenisie, na Young Away Winner dwa przecinek osiem, zamiast dwa przecinek trzydzieści trzy to wystawia nam Azja. No i ostatni typ, bardziej ryzykowny, wysoki kurs dwa przecinek dziewięćdziesiąt pięć zamiast dwa przecinek pięćdziesiąt dwa, również tenis, Pankut, Pcham Ja nie wiem, czy dobrze czytam, away winner, czyli na gościa. No i tak będzie wyglądać ta seria. Zobaczymy, czy typy ze skanera będą się utrzymywać ze swoimi kursami, czy po prostu przerzucimy się na szukanie czegoś innego. Serdecznie polecam, pamiętajcie tutaj na Telegram podziemne typy możecie zawsze wbić. Jeżeli ktoś chce się zarejestrować z naszego kodu do Superbetu, to też ma linki i wtedy też zaprosimy go na miesiąc próbny, żeby zobaczył sobie, jak to wygląda w naszych grupach premium. Ale kontentu darmowego również jest sporo na Telegramie, więc zapraszam. Dzięki jeszcze raz, pozdrawiam. Cześć, Mike.